Anna usiadła przy stole w swojej kuchni, którą tak bardzo polubiła. Duże okna wpuszczały popołudniowe światło, rozjaśniając jasne, skandynawskie wnętrze mieszkania. Na blacie stał kubek z ciepłą herbatą, a obok leżały poukładane rachunki i notatki. Pachniało świeżo parzoną herbatą i ciepłem drewnianej podłogi. To tutaj, w tym małym azylu, wspólnie z Pawłem zaczynali planować przyszłość. Paweł siedział naprzeciwko, pochylony nad swoimi notatkami, co jakiś czas odrywając wzrok, by uśmiechnąć się do Anny. Był mężczyzną zdecydowanym, a zarazem czułym. Zawsze starał się znaleźć równowagę między obowiązkami a dbaniem o rodzinę. Praca w korporacji pochłaniała go czasem całkowicie, ale w domu był zupełnie innym człowiekiem, ciepłym i wspierającym. Wiesz, że za kilka dni przeprowadzka? Zaczęła Anna, czując delikatne napięcie i ekscytację. Naprawdę nie mogę się doczekać. Ten dom to coś zupełnie innego niż to mieszkanie. Paweł uśmiechnął się szerzej, podając jej kartkę z informacją o dacie odbioru kluczy. Tak, już jutro możemy zacząć nowy rozdział. Czasem myślę, że to jak spełnienie marzeń, wiesz? Powiedział, a jego oczy błyszczały. Przez te lata ciężkiej pracy to nasza nagroda. Anna skinęła głową i popiła herbatę. Wiedziała, ile wysiłku oboje włożyli, by się tu znaleźć. Nie zawsze było łatwo, zwłaszcza w początkach ich wspólnego życia. A co z twoją mamą? Zapytała, nieco nieśmiało. Rozmawiałam z nią dzisiaj. Powiedziała, że ich dom w końcu się sprzedał, ale teraz, no cóż, musi opłacić czesne swojej córki na studiach. Paweł zmarszczył brwi, ale po chwili wzruszył ramionami. Tak, to duże wydatki. Studia nie są tanie. I wiem, że mama nie lubi prosić o pomoc, ale tym razem może się przydać. Właśnie o tym chciałam porozmawiać. Poprosiła, czy nie mogłaby zamieszkać u nas tymczasowo. Anna spojrzała na Pawła, próbując odczytać jego reakcję. To tylko na chwilę, obiecała. Wiesz, taka sytuacja przejściowa. Paweł zaśmiał się cicho. Tymczasowo? Znam to. Tymczasowo u nich trwało kilka lat, nie? Zażartował, choć w głębi czuł, że to może być kłopot. Anna uśmiechnęła się lekko. Tak, wiem. Ale może tym razem będzie inaczej. Chcę wierzyć, że da się to jakoś ogarnąć. Paweł skinął głową i ujął jej rękę. Zaufam ci, kochanie. Jeśli ty uważasz, że to dobry pomysł, to damy radę. Następne dni mijały szybko. Anna pochłonięta była przygotowaniami do przeprowadzki, organizacją dokumentów i dopięciem ostatnich szczegółów wynajmu nowego domu. Z każdym dniem czuła rosnącą ekscytację i jednocześnie lekki niepokój. Czy naprawdę da radę pogodzić życie z mężem, nowy dom i obecność teściowej pod jednym dachem?
Rankiem następnego dnia Anna wstała wcześnie, zanim Paweł jeszcze opuścił sypialnię. W kuchni czekało na nią ciepłe słońce wpadające przez szerokie okno. Zaparzyła sobie ulubioną kawę, siadając przy stole z laptopem, gdzie sprawdzała ostatnie wiadomości od agencji nieruchomości. Dobrze, potwierdzone, mruknęła do siebie. Jutro rano odbiór kluczy, przeprowadzka zgodnie z planem. Z kuchni dobiegł dźwięk kroków. Paweł, ubrany w koszulę i dżinsy, przysiadł obok. Widziałem, że umowa podpisana, gratulacje. Powiedział, ściskając jej rękę. Dziękuję, uśmiechnęła się. Czuję, że to naprawdę nowy etap. Zaczęli razem planować szczegóły. Kto i kiedy pomoże z przeprowadzką, jakie meble warto zabrać, a które oddać, jak rozmieścić rzeczy w nowym domu. Atmosfera była pełna nadziei i spokoju. Wieczorem Anna odebrała telefon od przyjaciółki, Marty, z którą znała się od lat. Marta znała ją najlepiej i zawsze potrafiła doradzić. Marta, mama Pawła chce u nas zamieszkać. Tymczasowo, ale wiesz, jak to bywa z tymczasowościami, mówiła Anna, starając się nie brzmieć zbyt zaniepokojona. Rozumiem. Wiesz, ja bym na twoim miejscu dokładnie ustaliła zasady. To może być dla was wszystkich duże wyzwanie. Ale z drugiej strony, jeśli potrzebują pomocy, warto pomóc. Tak myślę. Ale boję się, że mogłoby się to przeciągnąć. Nie chcę, żebyśmy stali się ich opiekunami na stałe. To ważne, żeby jasno dać znać, co i jak. Bez stawiania granic może być ciężko, poradziła Marta. Anna podziękowała i odłożyła telefon. W głowie kołatały się myśli o tym, jak poukładać to wszystko, by nie stracić spokoju. Tymczasem w głowie kołatał się inny, mniej oczywisty wątek. Anna zaczęła zauważać dziwne zachowanie jednej z sąsiadek z bloku, pani Krysi, starszej kobiety, która od pewnego czasu zdawała się mieć kłopoty zdrowotne. Często zostawała sama, wyglądała na zagubioną i smutną. Anna postanowiła kiedyś zapytać, czy może jakoś pomóc. Znalazła okazję podczas niedzielnego spaceru. Pani Krysia uśmiechnęła się niepewnie, gdy Anna zagaiła rozmowę. Widziałam panią ostatnio często siedzącą na ławce. Wszystko w porządku? Zapytała Anna, starając się brzmieć serdecznie. Och, dziękuję, kochana. Po prostu czasem trudno się poruszać. Syn daleko, a ja nie chcę być dla nikogo ciężarem, odparła starsza kobieta z westchnieniem. Anna poczuła w sercu impuls, że musi coś zrobić, choć nie wiedziała jeszcze co. Proszę się nie martwić, zawsze można znaleźć jakieś rozwiązanie. Jeśli chce pani, mogę pomóc z zakupami albo chociaż porozmawiać, kiedy będzie pani potrzebowała towarzystwa. Pani Krysia uśmiechnęła się, łapiąc Annę za rękę. Dziękuję, to wiele dla mnie znaczy.
Anna wróciła do domu z poczuciem, że życie, choć pełne zmian i wyzwań, kryje też małe momenty, które mogą znaczyć bardzo wiele. Następny dzień przyniósł poranne słońce i rześkie powietrze, które wpadało do mieszkania przez uchylone okno. Anna obudziła się wcześniej niż zwykle. W sercu czuła mieszankę ekscytacji i lekkiego niepokoju. Przeprowadzka była blisko, a do tego w jej życiu pojawiło się coś nowego, zaproszenie teściowej do ich domu. Przy stole kuchennym, gdzie przed chwilą zaparzyła kawę, rozmyślała nad tym, jak wszystko potoczy się dalej. W międzyczasie Paweł szykował się do pracy. Spoglądał na nią z czułością, ale i z lekkim zdziwieniem. Widział, że Anna jest inna niż zwykle. Co się dzieje? Zapytał, zakładając marynarkę. Myślę o mamie, odpowiedziała spokojnie. O tym, jak to będzie. Jak się ułożą te wszystkie sprawy. Paweł pokiwał głową. Rozumiem. Ale pamiętaj, że to tylko chwilowe. Mam nadzieję, że uda nam się znaleźć jakieś rozsądne rozwiązanie. Oczywiście, uśmiechnęła się Anna. Ale chcę też być przygotowana na to, że może nie będzie łatwo. Przez cały dzień Anna była zajęta pakowaniem drobiazgów i załatwianiem formalności. Czas mijał szybko, a myśli o przyszłości nie dawały jej spokoju. Wieczorem, kiedy Paweł wrócił do domu, usiedli razem na kanapie, rozmawiając o tym, co ich czeka. Pamiętasz, że rozmawiałam z panią Krysią? Zapytała Anna. Tak, wspominałaś. Wygląda na samotną. Dokładnie. Zastanawiam się, czy mogłabym jakoś jej pomóc. Może to będzie też dobry sposób, by się trochę oderwać od codziennych stresów. Paweł uśmiechnął się i przytulił ją lekko. To dobry pomysł. Dobre serce zawsze znajdzie miejsce na kolejne wyzwania. Następnego dnia Anna postanowiła wpaść do pani Krysi z małym prezentem, świeżymi kwiatami i ciastem, które upiekła na szybko rano. Chciała pokazać, że nie jest obojętna na los starszej kobiety, która mieszkała w ich sąsiedztwie. Drzwi otworzyła jej kobieta w wieku około 70 lat, z delikatnymi siwymi włosami i ciepłym uśmiechem na twarzy. Och, jak miło panią widzieć! Powiedziała, zapraszając Annę do środka. Mieszkanie było skromne, ale schludne. Na stoliku stało kilka książek i fotografie rodzinne. Przyniosłam pani coś słodkiego i kwiaty, powiedziała Anna, stawiając paczkę na stole. To bardzo miłe z pani strony. Czasem samotność daje się we znaki, odpowiedziała pani Krysia, siadając obok. Rozpoczęły rozmowę, która powoli odkrywała smutne fakty z życia starszej pani. Ostatnie lata spędziła samotnie, z dala od rodziny, która wyprowadziła się do innych miast. Choć miała dobre relacje z sąsiadami, czuła się odrzucona i zapomniana. Anna słuchała uważnie, czując rosnącą determinację, by jakoś pomóc. Jeśli będzie pani potrzebowała czegokolwiek, proszę śmiało dzwonić, zapewniła ją.
Pani Krysia spojrzała na nią z wdzięcznością i lekko przymrużyła oczy. Dziękuję, moja droga. To bardzo ważne, że są jeszcze tacy ludzie jak pani. Po powrocie do domu Anna poczuła, że jej życie nabiera nowego wymiaru. Było coś więcej niż tylko przeprowadzka, nowe miejsce i codzienne obowiązki. Teraz miała poczucie, że naprawdę może coś zmienić. Wieczorem zadzwoniła do Pawła. Muszę ci coś powiedzieć, zaczęła. Myślę, że nasza przeprowadzka i mieszkanie mamy to nie wszystko. Chcę pomóc pani Krysi. To ktoś, kto naprawdę potrzebuje wsparcia. Zawsze podziwiam twoje serce, powiedział Paweł ciepło. Wiem, że dasz radę pogodzić wszystko. Anna uśmiechnęła się do słuchawki. Wiedziała, że życie przygotowuje dla niej więcej niespodzianek, niż mogła sobie wyobrazić. W kolejnych dniach atmosfera w domu Anny i Pawła stawała się coraz bardziej napięta, choć na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało spokojnie. Anna nieustannie dopinała szczegóły dotyczące przeprowadzki, a równocześnie starała się przygotować psychicznie na wizytę teściowej. Pewnego wieczoru, kiedy Paweł wrócił z pracy wcześniej, zauważył, że Anna siedzi przy stole z wyraźnie zamyśloną miną, kartkując dokumenty i notatki. Co się dzieje? Zapytał, odkładając torbę. Dzisiaj rozmawiałam z mamą, zaczęła ostrożnie Anna. Powiedziała, że chce przyjechać i zamieszkać u nas na jakiś czas. Zrobiłam to, o czym nie mówiłam ci wcześniej, podpisałam już umowę na wynajem nowego domu. Przeprowadzamy się jutro rano. Paweł spojrzał na nią zdziwiony. To poważna decyzja. Myślałem, że jeszcze nie wszystko jest ustalone. Myślałam, że to lepiej tak zrobić, odpowiedziała Anna spokojnie. Nie chcę, żeby mama się tu zadomowiła na stałe, więc chcę mieć swoje zabezpieczenie. W nowym domu będzie łatwiej to kontrolować. Paweł kiwnął głową, choć w jego oczach pojawiło się zaniepokojenie. Rozumiem. Ale wiesz, że mama ma swoje sposoby, prawda? Tymczasowo czasem może trwać całe lata. Anna westchnęła. Wiem. Dlatego tak ważne jest, by mieć jasne zasady. Nie chcę, żeby to zniszczyło nasz spokój. Następnego dnia po południu, gdy Anna kończyła pakować ostatnie rzeczy, usłyszała dzwonek do drzwi. Za nimi stała Elżbieta, jej teściowa, kobieta w średnim wieku, zawsze elegancka, ale z wyraźnym błyskiem wokół, który niepokoił Annę. Witaj, kochana. Uśmiechnęła się Elżbieta szeroko, wchodząc do mieszkania z walizką w ręku. Postanowiłam, że to dobry moment, żeby być bliżej was. W końcu mam tutaj swoje miejsce, przynajmniej na jakiś czas. Anna przywitała ją z uśmiechem, choć wewnątrz czuła lekki niepokój. Cieszę się, że jesteś, powiedziała z uprzejmością.
Wszystko już przygotowaliśmy, masz swój pokój. Elżbieta rozglądała się po mieszkaniu, komentując tu i ówdzie. To bardzo ładne miejsce, widzę, że dobrze się tutaj czujecie, mówiła, ale Anna wyczuwała, że coś jest nie tak. Ton teściowej był lekko protekcjonalny. Po chwili Elżbieta usiadła na kanapie, rozglądając się po pokoju. Wiesz, myślałam, że będę tu tylko tymczasowo, aż się wszystko ułoży. Ale kto wie, może zostanę trochę dłużej, powiedziała, spoglądając na Annę. Anna próbowała ukryć swoje rosnące obawy. Oczywiście, mama. Ważne, żebyśmy się wszyscy dogadywali. Elżbieta uśmiechnęła się tajemniczo. Zawsze się dogadujemy, prawda? W końcu to moja rodzina. Te słowa zabrzmiały dla Anny jak ciche ostrzeżenie. Wieczorem, kiedy Paweł już spał, Anna siedziała na tarasie nowego domu, rozmyślając o tym, co się wydarzyło. Wiedziała, że prawdziwe wyzwania dopiero się zaczynają. Nowy dom przywitał Annę i Pawła spokojem i świeżością, pachniał jeszcze nowością, a przestronne wnętrza zapraszały do relaksu. Przeprowadzka przebiegła sprawnie, a na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało idealnie. Jednak atmosfera zaczęła gęstnieć już w drugim dniu od przyjazdu Elżbiety. Teściowa szybko zadomowiła się w swoim pokoju, z wielką starannością rozkładając swoje rzeczy. Anna nie mogła nie zauważyć, jak często spoglądała na zegar, jakby odliczając czas do momentu, gdy będzie mogła przejąć kontrolę nad domem. Pierwsze śniadanie pod jednym dachem było pełne uprzejmości, ale jednocześnie przesycone niewypowiedzianymi słowami i lekkim napięciem. Czy chcesz kawę? Zapytała Anna, stawiając na stole filiżanki. O, dziękuję, kochana. Jesteś zawsze taka miła, odpowiedziała Elżbieta, przymilnym tonem. Paweł milczał, uważnie obserwując obie kobiety. Mamo, rozmawialiśmy dzisiaj z Anną o planach na ten tydzień, zaczął delikatnie. Chcemy trochę uporządkować ogród i może zrobić mały remont w salonie. Elżbieta skinęła głową, ale jej spojrzenie zatrzymało się na drobiazgach, które Anna starannie ustawiła na stole. Ciekawe plany. Zawsze lubiłam mieć wszystko dopięte na ostatni guzik, powiedziała, a w jej głosie pojawiła się nuta wyższości. Anna poczuła ukłucie niepokoju, ale uśmiechnęła się, odpowiadając. Tak, lubię, gdy wszystko jest na swoim miejscu. Myślę, że nowy dom to świetna okazja, by wszystko odświeżyć. W kolejnych dniach Anna zaczęła zauważać, że Elżbieta wkraczała coraz śmielej w ich codzienne życie. Próbowała przeorganizować kuchnię, zmieniała ustawienie mebli, a także komentowała każdy ruch Anny, jakby chciała pokazać, kto tu rządzi. Kochana, może nie powinnaś trzymać tych garnków tutaj? Zasugerowała pewnego dnia Elżbieta, przestawiając naczynia. W moim domu zawsze trzymałam je inaczej, o wiele praktyczniej. Anna, choć starała się być dyplomatyczna, czuła narastającą frustrację.
Dziękuję, ale mam swoje przyzwyczajenia, odpowiedziała uprzejmie, z delikatnym uśmiechem. Paweł zauważył, że napięcia rosną i próbował łagodzić sytuację. Mamo, może damy Annie wolną rękę? W końcu to jej dom. Elżbieta uśmiechnęła się tylko półgębkiem. Oczywiście, kochanie. Tylko nie chcę, żeby coś tu zginęło albo zostało zepsute. Anna wiedziała, że walka o przestrzeń i niezależność dopiero się zaczyna. Zaczęła planować, jak wyznaczyć jasne granice, aby zachować spokój i nie stracić kontroli nad własnym życiem. Tymczasem pani Krysia sąsiedztwa coraz częściej pojawiała się w ich myślach. Anna wiedziała, że chce pomóc tej samotnej kobiecie, ale jednocześnie czuła, że musi się przygotować na trudniejszy czas w domu. Dni mijały, a codzienność w nowym domu coraz bardziej przypominała subtelną rozgrywkę o władzę i niezależność. Elżbieta z każdym kolejnym gestem i słowem zdawała się podkreślać, że to ona wciąż tu rządzi, choć miała być tylko tymczasowym gościem. Pewnego ranka, kiedy Anna szykowała śniadanie, usłyszała za plecami zniecierpliwiony głos teściowej. Aniu, czy możesz zrobić tak, jak mówiłam? Te filiżanki powinny stać w szafce obok. To praktyczniejsze. Anna odwróciła się powoli, z uśmiechem, który starała się utrzymać na twarzy. Rozumiem, ale mam swoje sposoby, które mi odpowiadają. Wiem, co jest dla nas najlepsze. Elżbieta zmarszczyła brwi, jednak nie powiedziała nic więcej. Wkrótce wieczorem Paweł zawołał żonę na osobną rozmowę. Kochanie, musimy to jakoś wyprostować, zaczął. Widzę, że to cię denerwuje, ale nie chcę, żebyś się kłóciła z moją mamą. Wiem, Paweł, odpowiedziała Anna. Ale nie mogę pozwolić, żeby zapanowała tu całkowicie. To nasz dom, nie jej. Paweł pokiwał głową. Porozmawiam z nią, spróbuję wyjaśnić, że wszyscy musimy się dostosować. Anna poczuła, że jest na dobrej drodze, ale wiedziała, że prawdziwa walka dopiero się zaczyna. Pewnego dnia, przeglądając szuflady w kuchni, Anna natknęła się na nieoczekiwany dokument, rachunki i umowę kredytową, które jasno pokazywały, że Elżbieta wcale nie była w tak trudnej sytuacji finansowej, jak twierdziła. W rzeczywistości sprzedany dom był tylko początkiem planu, by zyskać dostęp do ich nowego życia. Wstrząśnięta, ale zdecydowana, Anna zaczęła zbierać więcej informacji. Powoli odkrywała, że teściowa od dawna planowała przeprowadzkę i że tymczasowość to tylko pretekst. Jednocześnie w jej życiu pojawił się wątek poboczny, sytuacja pani Krysi sąsiedztwa zaczęła się pogarszać. Anna codziennie myślała o starszej kobiecie, która samotnie walczyła z chorobą i brakiem wsparcia. Wieczorem Anna zadzwoniła do Marty.
Muszę się z tobą podzielić czymś ważnym, zaczęła cicho. Moja teściowa chyba gra podwójną grę. Co masz na myśli? Zapytała Marta zaniepokojona. Wydaje się, że kłamie o swojej sytuacji. Nie jest tak bezradna, jak twierdzi. Muszę to dokładnie sprawdzić, zanim zrobię cokolwiek pochopnie. Dobrze, że masz to na oku. A pani Krysia? Jak się ma? Coraz gorzej. Myślę, że muszę się bardziej zaangażować, choć nie wiem jeszcze jak. Anna poczuła, że przed nią trudne wybory, ale też szansa na pokazanie siły i odwagi. Kilka dni później napięcie między Anną a Elżbietą stało się niemal namacalne. Teściowa coraz śmielej wtrącała się w sprawy domu, a Anna czuła, że musi postawić jasne granice, by chronić swoją przestrzeń i spokój rodziny. Pewnego wieczoru, gdy Paweł wyszedł na spotkanie ze znajomymi, Elżbieta zaczęła krytykować sposób, w jaki Anna zorganizowała salon. Aniu, naprawdę uważasz, że ten układ jest praktyczny? Zaczęła Elżbieta, przesuwając poduszkę na kanapie. Tak, ten układ nam odpowiada, odpowiedziała Anna spokojnie. No cóż, nie wszystko, co ty lubisz, jest właściwe, powiedziała z lekkim uśmieszkiem. Wtedy Anna zdecydowała się na konfrontację. Mamo, chcę, żebyś zrozumiała, to jest mój dom i miejsce, gdzie razem z Pawłem budujemy nasze życie. Doceniam, że potrzebujesz wsparcia, ale nie mogę pozwolić, byś dominowała nad nami. Elżbieta spojrzała na nią zaskoczona, a potem z ironią. Och, jakże odważne słowa od tej, która dopiero co tu zamieszkała. Anna poczuła, jak adrenalina zalewa jej ciało, ale nie cofnęła się. Jestem gotowa postawić granice. Nie zamierzam pozwolić na to, byś zniszczyła to, co zbudowaliśmy. W tej chwili do pokoju wszedł Paweł. Atmosfera zrobiła się gęsta. Co się dzieje? Zapytał, widząc poważne miny. Anna wyjaśniła sytuację, a Paweł spojrzał na swoją matkę. Mamo, musi być jasne, że tu mieszkamy my i to my podejmujemy decyzję. Elżbieta skinęła głową, ale w jej oczach błysnęła złość. Po burzliwej rozmowie atmosfera w domu się nieco uspokoiła, ale Anna wiedziała, że prawdziwa walka dopiero przed nią. Zdecydowała, że czas wziąć sprawy w swoje ręce. Wieczorem usiadła przy biurku i zaczęła planować kolejne kroki, jak ustalić wyraźne zasady, jak chronić swoje granice i jak jednocześnie pomóc pani Krysi, której sytuacja pogarszała się z dnia na dzień. W międzyczasie udało jej się nawiązać kontakt z lokalną organizacją pomocową, która zajmowała się wsparciem dla seniorów. Zaproponowali regularne wizyty opiekuna dla pani Krysi, co było ogromnym ułatwieniem dla samotnej kobiety. Anna czuła, że odzyskuje kontrolę nad własnym życiem, a jej relacje z Pawłem zyskują na sile.
Pewnego dnia, kiedy Elżbieta wróciła z zakupów, Anna podeszła do niej spokojnie. Mamo, wiem, że to nie jest łatwe, ale musimy szanować nasze granice. Chcę, żebyś czuła się u nas dobrze, ale na jasnych warunkach. Teściowa spojrzała na nią przez chwilę, a potem uśmiechnęła się nieco mniej złośliwie. Może masz rację. Czasem trudno mi się przystosować. Anna poczuła ulgę, ale też świadomość, że to dopiero początek ich wspólnej drogi. Minęły tygodnie, a życie w nowym domu zaczęło układać się na nowo. Anna i Paweł nauczyli się stawiać granice i komunikować otwarcie, a Elżbieta, choć początkowo niechętna, powoli akceptowała nowy porządek. Relacje między nimi się uspokoiły, a w domu zapanowała atmosfera wzajemnego szacunku. Anna znalazła równowagę między pomocą teściowej a dbaniem o własne potrzeby. Równolegle, dzięki wsparciu lokalnej organizacji, pani Krysia otrzymała pomoc, której tak bardzo potrzebowała. Anna często ją odwiedzała, a ich znajomość przerodziła się w prawdziwą przyjaźń, dając Annie poczucie spełnienia poza domem. Pewnego słonecznego popołudnia, stojąc na tarasie nowego domu, Anna uśmiechnęła się do Pawła. Wiesz, myślałam, że te tygodnie będą trudne, ale czuję, że udało nam się przez to przejść razem. Paweł objął ją ramieniem. To nasza siła, powiedział. Rodzina to nie tylko więzy krwi, ale przede wszystkim zrozumienie i wsparcie. Anna spojrzała w dal, na ogród, który wspólnie pielęgnowali, i poczuła spokój. Wiedziała, że przed nimi jeszcze wiele wyzwań, ale teraz byli na to gotowi. I to był naprawdę nowy początek.